Radio eM 107,6 FM.
Krótko mówiąc, radiowa poradnia językowa.
Dominika Szczawińska, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu pani doktor habilitowana Katarzyna Wyrwas. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Chwilowo w studio, ale już nam się myśli wyrywają w kierunku krainy tysiąca jezior. Proszę odpowiedzieć na takie pytanie, czy Mazury to kraina tysiąca jezior i wszystkie te trzy słowa pisane małymi literami, czy też kraina tysiąca jezior i wszystko wielką literą zapisane?
Jeśli Mazury, jeśli ta nazwa bezpośrednio się odnosi właśnie do jakiejś krainy geograficznej, czy do państwa, czy do miasta, czyli do nazw własnych, to pisownia w Polsce ustaliła się wielkimi literami, bo to jest tak jakby zastępnik nazwy własnej.
Mhm.
To są tak zwane peryfrazy, omówienia, czyli zastąpienie innymi wyrazami tej właśnie jednej nazwy, które są równoważne. Czyli mamy krainę kangurów, tak, czyli mamy kraj kwitnącej wiśni, albo kraj klonowego liścia.
I to będzie Australia. I wielkie litery. I Japonia muszą być wielkie, tak?
Mamy tutaj państwo środka, to Chiny.
Do Kanady bierzemy się, <laughs> tak? Mhm.
Mamy też miasta, miasto aniołów, czyli Los Angeles.
Do Los Angeles, tak?
Mamy planety, bo na przykład Srebrny Glob to inaczej Księżyc i też wszystko pisane wielkimi literami. Takie słowa, takie nazwy rozwinięte, te peryfrazy właśnie, gromadzi słownik peryfraz i wyrażeń omownych profesora Mirosława Bańki. I tam znajdziemy bardzo ciekawe przykłady. Ja w zasadzie, kiedy przeglądałam kiedyś, to uwagę moją zwróciła wielka liczba określeń związanych z królowaniem.
Mhm.
Czyli znamy lwa, który jest królem zwierząt. Jeśli powiemy król zwierząt, to nie pomyślimy, że to jest kanarek <laughs> na przykład, tylko wiemy od razu, że lew.
Ale to już będą małe litery. Ja od razu te ortograficzne kwestie rozstrzygnę, ponieważ to chodzi o każdego lwa, a nie o jakiegoś jedynego, jedynego, tak?
Tak. Oczywiście, oczywiście.
I tu małe litery. Mhm.
I też w odniesieniu do różnych osób, takich jak pisarze czy jacyś działacze, bo mamy królowa kryminału, to Agatha Christie. Królowa zbrodni też, <laughs> to Agatha Christie oczywiście. Kurier z Warszawy to Jan Nowak-Jeziorański. Tu możemy pewnie jeszcze bardzo wiele takich wymienić. Napoleon Bonaparte to mały kapral i też małymi literami się utarło pisać mimo wszystko.
Ale pani też podpowiadała mi takie dwa określenia osób, konkretnych osób, które właśnie zapisywalibyśmy wielkimi literami. Apostołka Bożego Miłosierdzia. Każde z tych słów napisane wielką literą.
Tak, siostro. Tutaj przeważył zwyczaj językowy pewnie, takie szczególne wyrażenie szacunku i wielkimi literami wszystkie trzy elementy Apostołka Bożego Miłosierdzia, czy też określenia stosowane dla świętego Franciszka z Asyżu.
Mhm.
Mamy albo biedaczyna z Asyżu, też wielką literą biedaczyna, czy też Wesołek Boży, również oba wielkimi literami.
Proszę Państwa, dzisiaj o peryfrazach, które tak pięknie brzmią i tak uważnie trzeba je zapisywać. Bardzo serdecznie dziękuję. Pani doktor habilitowana Katarzyna Wyrwas. Do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.
Radio eM 107,6 FM.